Trzygłów, znany także jako Trygłów, Trygław, Triglav, był jednym z najważniejszych bóstw Słowian połabskich i pomorskich. Ośrodki jego kultu znajdowały się między innymi na Wolinie, w Szczecinie i w Brennie. Dzięki stosunkowo licznym i bogatym zapisom posiadamy współcześnie dużo informacji na temat kultu Trzygłowa. Szczególnie zasłużyli się w tej kwestii dwaj żywotopisarze biskupa Ottona z Bambergu, Ebon i Herbord. Samo imię Trzygłowa mogło zostać nadane w zastępstwie jego prawdziwego imienia, gdyż ma ono znaczenie opisujące bóstwo o trzech głowach bądź twarzach, a tego typu boskie imiona należą raczej do rzadkości na terenie słowiańszczyzny. Nie odnaleziono żadnych informacji mogących sugerować, jakie było prawdziwe imię tego bóstwa. Część badaczy wysuwa hipotezę, że sam Trzygłów był wypadkową trzech różnych okolicznych bóstw, między którymi doszło do scalenia wierzeń. Bruckner twierdzi, że Trzygłów mógł w rzeczywistości być Swarożycem. Natomiast inny badacz dopatruje się związku z Welesem. Pojawiają się również teorie, jakoby mógł on być równoważny z wschodniosłowiańskim Perunem. Według opisów kronikarzy Trzygłów był przedstawiany jako bóstwo o trzech twarzach, z oczami i ustami zasłoniętymi przepaską. Miał to symbolizować władzę tegoż Boga nad trzema poziomami rzeczywistości – niebem, ziemią i piekłem. Ale ze względu na przepaskę miał on pozostawać głuchy na grzechy ludzi. Jest to jednak najprawdopodobniej interpretacja chrześcijańska. Z opisów kronikarzy Ebona dowiadujemy się, że w Szczecinie na dwóch z trzech gór, średniej i najwyższej, znajdował się posąg Trzygłowa. Herbord dostarcza nam natomiast informacji dotyczących czterech kącin. W jednej z nich znajdował się właśnie posąg Boga o trzech twarzach. Sam kronikarz zwraca szczególną uwagę na kunszt i jakość wykonania świątyni. Posiadała ona zarówno wnętrzne, jak i zewnętrzne misterne płaskorzeźby, a malunki na nich były niezwykle odporne na warunki atmosferyczne. W budynku tym składowano broń, bogato zdobione sprzęty, zdobycze wojenne, świętowano, odprawiano wróżby i ucztowano. Wspomina też Herbord o otoczonym czcią dębie, który według miejscowych miał być siedzibą jakiegoś bóstwa. Może to nas kierować w stronę wierzeń związanych z Perunem, którego świętym drzewem był właśnie dąb. Funkcje Trzygłowa pozostają w zasadzie nieznane. Badacze wysuwają różne koncepcje co do domen, jakimi mógł się on zajmować. Jeden z bardziej mocnych tropów do rozwiązania tej tajemnicy jest pewien charakterystyczny rytuał, do którego używano specjalnego czarnego konia, który był pod opieką kapłana. Rozkładano na ziemi dziewięć włóczni w pewnym odstępie od siebie.
Siodłano konia, zakładano mu uzdę, a następnie wspomniany wyżej kapłan, opiekun prowadził konia poprzez włócznie tam i z powrotem. Jeśli włócznie pozostały nienaruszone, a koń przeszedł krokiem pewnym, bez jakichkolwiek potknięć, wróżba była pomyślna. I można było ruszyć na wyprawę. W przeciwnym wypadku zaniechiwano planów. Można stąd wnioskować, że Trzygłów był bóstwem o charakterze wojennym.